W lesie naprawdę już jest ciemno, jest godzina piętnasta pięćdziesiąt i nie mogę wyjść, bo w mchu cały czas zdarzają się jeszcze gąseczki. O, jeszcze gdzieś tutaj była. Op. Szukam nadal dalej. Gąska, piękna szara gąska. Grubaski. Takie lubię najbardziej. Zdecydowanie ładniejsza i przyjemniejsza w smaku niż żółta. Żółtych też trochę mam. Tak wygląda gąska żółta. Bardzo ładna, też smaczna. Zabieram te i idę dalej.